Dzień dobry, dzień dobry, witajcie w kolejnym vlogu na kanale PAWSOMEtravel.
PAWSOMEtravel, witamy się z Berlina.
I teraz wchodzimy do pokoju. Pierwszy raz razem z wami. Jest Lośko, jest Gucio, jest Fabcio. O, drzwi się zamknęły. Uuu. No, oddalę wam trochę.
Oby była tutaj klimatyzacja, się zastanawiam.
Jest, jest, jest. O, ale ładnie.
Mhm.
Bardzo ładnie. Malutki pokoik, ale bardzo ładny, czyściutki.
Bardzo ładnie. Ojej, jaki donat ta!
Mhm. O, nawet deska do prasowania.
Ojej, no malutki, ale powiem wam, i kanapa jest dla chłopaków.
Czekajcie. I teraz jestem na oddalonym. Także prezentuje się to. Tak, tutaj mamy szafę i za szafą widzę jest łazienka. W ogóle jak fajnie. Wow, mega to jest. Zobaczcie, jak fajnie. Super. Tutaj mamy łóżeczko. Tutaj mamy widoczek. Tutaj mamy sofkę. Biureczko. Powiem wam, że taka mała przestrzeń, ale jest tak fajnie zagospodarowana, że naprawdę. No i nawet jest aneks kuchenny. Hm. Mega. No powiedzcie, czy nie. Jest tu naprawdę przepięknie. Prawda? Przepięknie. A gdzie jest Guciuś? A Guciuś już zwiedza, zobaczcie. Hm. Idziemy po walizki. Walizki, powiem wam, jedyny problem właśnie jaki tu jest, to jest problem... O, i tutaj jest brudna ściana. Problem z parkingiem, ale mamy super lokalizację. Bo już wam mogę powiedzieć, bo już pewnie widzicie po tytule. Jesteśmy tutaj na koncert. Także arena jest dosłownie tam za tym budynkiem. Także mamy mega bliziutko, żeby szybko po koncercie móc przyjść do chłopaczków. No i tak jak mówiliśmy, jesteśmy w Berlinie. Pokój jest przepiękny, hotel jest naprawdę yy, fajowski, ale to wam opowiemy więcej yy, w kolejnym vlogu. Yy, nie chcę zdradzać jeszcze dokładnie, gdzie jesteśmy, bo wiecie, yy, ten vlog pewnie wiecie, jak jeszcze tu będziemy, także yy, standardowo powiemy wam, gdzie jesteśmy, ile zapłaciliśmy w ogóle po yy, wyczekowaniu się z hotelu. Ale chciałam wam pokazać, co pieski dostały. Chcę wam pokazać, co pieski dostały, a pieski przyszły. Więc tak, mamy taką zawieszkę na y, drzwi, uwaga, for a guest. Y, tutaj mamy miseczkę i mają taką jeszcze y, apaszkę, bandamkę i smaczki. Fabciowi już próbowałam dać te smaczki i mu nie smakowały, a teraz chcę, także zobaczymy. Tu Fabciuś. We dwóch będą jeść. Mhm. Kto wziął? Fabciuś wziął jednak. Guciuś weźmie? Guciuś też weźmie. I Fabciuś też weźmie.
Ale on jest bardzo zmęczony podróżą, powiem wam. A my przywiozłyśmy ze sobą oczywiście kamerkę, żeby podglądać chłopaków, co robią, jak nas nie będzie. Fajne jest to, że mamy balkon, tylko że zauważyłyśmy, że tam jest taka szparka i boimy się, że Fabio jak zobaczy, to będzie chciał przychodzić do sąsiadów, więc na razie nie pokazujemy im, że jest tutaj y, balkonik, ale są też takie fajne szatersy, jak widzicie. Naprawdę jest super opcja. O, a tam pociąg jedzie. Nie wiem, czy widać, chyba nie widać. O, widać. Hm, fajnie. No i tu jest ta kanapka. Tu jest Leośko, w końcu się położył już. Madziula już przyniosła walizki. Jest Gucio, zaraz będą dostawać jedzonko. Nie wiem, czy poznajecie to miejsce, ale znowu czekamy w kolejce po kebab. Tylko że kolejka jest, no, spora, więc nie wiemy, czy będziemy czekać, czy nie będziemy. Zaraz y, się przekonamy. I co?
To właśnie teraz właśnie dostał, Leoś dostał komplement, że jest śliczny.
Ile czekania? O.
Nie, no nie wiem, bardzo szybko to ogólnie im idzie, ale mi się wydaje, że to tak specjalnie robię, żeby tutaj, wiecie, kolejkę napędzało, nie? Trzech panów jest robi.
Czekamy?
No, ja bym spróbowała.
No dobra, no to czekamy.
Myślę tak, że może...
Chyba już to, to stoicie, już chwilę się poruszyło, zobaczcie.
Mhm.
No i ekipa, zobaczcie, wytrwała, czeka, czeka, czeka. Leosiu z nami już, tak? Oj, będzie zaraz jedzonko. I jesteśmy już, zobaczcie, pod samą budką, także czekam. I zaraz dla was zamawiamy.
Godzinę czekamy.
Godzinę stoimy tym razem. So far all together. Just one mix sauce, yeah. Uh, three with chicken, uh, lavash, no, three lavash, no spicy. Nie ostry, tak. Uh, I miks warzywa i wszystko ten, nie? A one mix, a one mix sauce.
Ale też...
Four, four. Ja, tak, tak. All lavash, na wynos. Ale jak można zamawiać po polsku, się okazuje.
Pięknie zamówiłaś. No, okazuje się, że znają polski.
Wróciłyśmy do pokoju, zjadłyśmy kebab i...
Jak dla mnie, co chciałam powiedzieć? Przepyszne, ale chyba już kolejny raz naprawdę nie będę stała w tej kolejce, także to był mój ostatni raz Mustafa Gemus Kebab w Berlinie.
Nie, nie wierzę. Nie wierzę. Dla mnie y, tym razem był y, przepyszny.
Najlepszy, naprawdę, fajny. I powiem, zaraz Kams powie, pokażę ci Kam, ta Kinia, powiedz, jaki miała plan i co wybrała.
Kamila wzięła w ogóle innego niż my. A nie, wy wzięłyście takiego
Tak,
Nie, ja wzięłam w
samego. Ja wzięłam innego.
tak jak ja.
lawaszu z kurczakiem, z warzywami miks i <clears throat> łagodny.
A jaki chciałaś w planie?
Łagodny, ja wybrałam ostry.
Tak, bardzo dobry był i bardzo duży. Ogólnie środek jest bardzo wypełniony wszystkimi różnościami.
I jeszcze dodajmy, że są y, i grillowane, i surowe warzywa tam.
Tak, to jest ciekawe połączenie. W Warszawie w sumie nie jadłam takiego. Także polecam.
Bo Kamilka jest z Warszawy, jakbyście nie wiedzieli, nie?
Stolica.
Także warto, tak?
No. Y, warto czekać,
Także warto, tak, polecam, tak.
A czy to był najlepszy kebab?
ale, ale, ale teraz zasadnicze pytanie, czy czekać drugi raz też warto? Nie, raz i tyle.
Znaczy ja generalnie lubię stać w kolejce, <laughs> więc chyba bym poczekała, ale
Ale czy najlepszy to był, jaki jadłeś do tej pory, czy nie czekaj?
Ale, o, patrzcie, ale to się tak, ale to się tak mówi, nie? Że nie będę stać, nie będę stać, a ostatnio też już tak mówiliśmy, za każdym razem to samo mówimy, nie będziemy stać, a potem i tak stoimy.
Nie no, ale naprawdę to jest przesada, powiem wam. Ale dziękuję dziewczynom za wsparcie, ponieważ ja jestem niecierpliwa.
Ale my mówimy, że to jest chwyt marketingowy.
Zrobi...
Tak.
Tak, zrobiłam Madzi szkolenie zen i uspokojenie i wytrwała do końca, skupiła się na chwili oczekiwania.
Ale zobaczcie, ja muszę pokazać Leosia biednego.
Możesz pokazać, bo ja z nogami do góry po staniu półtorej godziny. <clears throat> Najzielniejszy.
Wymęczony taki, no.
No ja z nogami do góry.
Madzia z nogami do góry po...
Półtorej godziny stania po gemus kebab.
Proszę, ćwiczenie. My mamy taki wieczorek z widoczkiem. Naprawdę jest cudownie. Powiem wam, że jest przepięknie. Mercedesik. I tam stoi nasze autko. Proszę bardzo. Jest. Czeka na nas. Chwilką byłyśmy w Rewe, naszym ulubionym sklepie tutaj.
Ty, a gdzie jest mój telefon?
I wyczaiłam taką czekoladkę Linda pistacjową. I tutaj Ritter Sport też pistacjowy. I jeszcze dużo, dużo różnych pyszności.
Między innymi napoje.
Bardzo dużo napojów. I powiem wam hit. Ta y, moja ulubiona kola waniliowa. Półtora litra tutaj kosztuje euro jedenaście, moi drodzy. Także tutaj y, jest dużo taniej niż w Polsce. Madzi ulubiony Kind. I tam mamy jeszcze dużo, dużo więcej rzeczy, także jak rozpakujemy torbę, to wam pokażemy. Mamy jeszcze piwka. My jesteśmy takie bardzo piwkowe, ale zaraz wam pokażemy. Jeszcze wam pokażę, że kupiłam taki soczek, także zaraz będę próbować, jak smakuje. No i widok na razie niezmienny. Siedzimy sobie na balkoniku, tutaj mamy taki stoliczek, krzesełeczka, których nie widać, ale siedzimy sobie przyjemnie. Witamy się ze spacerku w kolejnym dniu z Leośkiem. Jesteśmy w parku, a Leosiek sobie śmiga. No i jesteśmy teraz już wszystkie.
Tutaj się Skams jeszcze dołączyło.
Znaczy nie wszystkie, bo jeszcze Magdy nie ma.
Madziulka została w pokoju sobie, ogarnia się jeszcze.
Guten Morgen wszystkim.
Gluten, gluten Morgen. Gluten Morgen jesteśmy, wyszłyśmy na rekonesans, na spacerek z chłopakami, tak?
Jeszcze przed śniadankiem, także zaraz idziemy jeszcze na śniadanko.
Tak.
Dojechałyśmy na śniadanko i czekamy na nasze zamówienie.
Wszystkie powybierałyśmy coś z jajeczkami. Jesteśmy już w kawiarni Two Tricky Pony, polecamy ją w Berlinie, tak?
Byłyśmy tutaj już kiedyś, polecałyśmy.
Polecałyśmy, fajne miejsce, słoneczko, pogoda dopisuje.
Jesteśmy na zewnątrz. Chłopaki zostały w pokoju.
Czekamy na zamówienie.
Pospać sobie.
No i przyszło nasze śniadanko, tościki.
To jest sól? Tak.
Okej.
Gruboziarnista taka do posypania.
Jest na grubo, będzie pysznie.
Awesome! Przepysznie.
Właśnie tak mówimy, że pochłonęły nas tak zakupy, że zapomniałyśmy ich nagrać, prawda?
Nagrywać, już jesteśmy po prostu na wyczerpaniu.
Głowy nas bolą.
Tak.
I teraz Starbucksik wjeżdża. No i po kawkach wyszłyśmy teraz jeszcze na spacerki z pieskami i zaraz będziemy się szykować do wyjścia na koncert. Jeszcze nie powiedziałyśmy wam kogo, ale pewnie już widzieliście po tytule. Za nami jest, właśnie gdzie on jest? Gdzie jest ten hotel? Tu, widać kawałeczek naszego hoteliku.
Tu. No i tak właśnie sobie tutaj chillujemy z Leosiem, Guciusiem, dziewczynami.
Kamilka.
Cześć!
Jest jeszcze Fafciuś, jest Madziula.
Hello. No i, i lecimy później zjeść, więc pokażemy wam w pokoju, co fajnego sobie wybrałyśmy tym razem przed koncertem, żeby zjeść.
O, i Guciuś się denerwuje. A chyba nagrywałyśmy coś.
Nagrywam? Ja nie nagrywałam tam.
Aha, okej, no to nie nagrałyśmy.
Chyba nie nagrywałyśmy.
Czyli zaraz wam pokażemy, co wybrałyśmy.
Żyćko, relaksujemy się i będziemy jadły. E, tutaj są nasze bowle. Nie wiem, czy widać. Może tutaj wam bliżej pokażę. O, w świetle. To jest bowl z awokado mój, z kurczaczkiem grillowanym i z quinoa.
Tak nie było za jasno?
I teraz jest Kini. E, Kinia ma crunchy chicken tutaj też z warzywami, z mango, z sosikiem. Fajnie się prezentuje. I zaraz Kam sw- po swoje idzie i będziemy jadły i się szykujemy.
Bo Kam z nami nie śpi, Kam śpi u siebie.
Kam z nami nie śpi, śpi z Madzią, tak. No, także idziemy się ogarniać i jeść smacznego. Kams dotarła i ma swoje, pokaż, chicken teriyaki. Co, spróbowałaś tego kurczaka, jak smakuje?
Mhm. Kurczak jest bardzo fajnie przyprawiony, także zobaczymy, co będzie dalej.
No, Madziula się poszła szykować, a tam kto?
Asza, asza, asza.
<laughs> Także takie akcje u nas babskie wygłupy.
Jesteśmy przygotowane.
Jesteśmy przygotowane.
Szykujemy się.
O, czekaj, szykujemy się.
Szykujemy się.
Tak, szykujemy się i zajadamy. Tak, chłopaki są z nami szczęśliwi, Leosiek też. No, także smacznego.
Aha, ja jeszcze tylko dodam coś. Bo ten transparent, ten transparent stworzył kto? Magdalena w ogóle, kto by się spodziewał.
Czyli ja. Ja go stworzyłam, kto by się spodziewał.
I zobaczcie, jaki ładny w ogóle.
Dziewczyny są pod wrażeniem moich wiśni.
Bardzo profesjonalny.
Tak.
Zobaczcie, jakie ładne te wisienki.
Tak.
Wisienki w ogóle, ja jestem w szoku tych wisienek. Jak chcesz, to potrafisz.
Dokładnie. Dzięki bardzo, idziemy jeść.
Ogarnęłyśmy się, wyszykowałyśmy i idziemy. Mamy plakietki. Jesteśmy ready. Kupiliśmy koszulki, niestety plakat nasz nie przeszedł na security, także jest lipa.
Tak, plakat za duży jest, pokaż koszulka, jest. Kamcia ma też koszulkę. Madziulka tym razem pasuje z koszulkami.
Tym razem pas. Patrzcie, jaka fajna.
Jest z tyłu taka, jest cała trasa.
Zaraz ubieram.
Jesteśmy w środku, idziemy oczywiście skorzystać z toalety, po coś do picia. No i mamy troszkę czasu, tak? Godzinka do show, także będziemy się odzywać.
Oczywiście podczas koncertu sprawdzałyśmy też, czy nasze pieski mają się dobrze.
Wyszliśmy z koncertu, jak wrażenia?
Było zajebiście fajnie, super, bardzo mi się podobało, mega, byliśmy bardzo blisko.
Yy, jeszcze wam powiem, Kamila była zawsze fanem numer jeden Ushera, także zadowolona.
No, finally I saw him. him.
<laughs> No, Madziula!
<laughs> Emocje.
Nie mogłam wysłać mail.
Jak wrażenia?
Super, dzięki, fajnie było. E, fa e, super, nie wiem, co powiedzieć nawet.
Oj, super, dzięki!
E, bardzo fa fajna atmosfera, super hity, no po prostu hity z satelity.
Dla mnie, dla mnie super, ale trochę były momenty nudne, bo było bardzo dużo wolnych piosenek, ale też było trochę, dla mnie trochę kobiety były sprowadzone do takiej trochę przedmiotowej formy tutaj.
Żałuję, że nie kup... No. No, takie jest R and B, nie? No trochę tam za dużo takiej e, sexuality, w ogóle nie wiem, o co chodzi, czemu faceci tak nie tańczyli, tylko panie.
No. No właśnie, trochę tak.
No i jeszcze chciałam powiedzieć coś tam.
Ale ogólnie no fajnie. <laughs> Powiem wam, że on jest malutki, ma wzrostu, metr pięćdziesiąt w kapeluszu. Wróciłyśmy już do pokoju. Yy, byliśmy już na spacerku z pieskami i chciałam wam powiedzieć, bo tam się chyba nie dograło nam, albo było, były jakieś takie zakłócenia. Yy, I Madzia mówiła o tym, że dobrze by było mieć bilety V I P. I powiem wam, że yy, jak my kupowałyśmy nasze bilety, to na dzisiaj bilety V I P były wszystkie wyprzedane, a okazuje się, że na jutro yy, są te bilety w cenie tańszej niż yy, te, które my yy, kupiliśmy, także cholercia, no nie wiedziałyśmy, ale no cóż. Chciałam wam pokazać jeszcze, że miałyśmy takie oto y, karty y, właśnie pamiątkowe, także y, naprawdę jak można takie coś wybrać, to zawsze bierzemy, bo to taka pamiątka, wiecie, na zawsze.
Pasy. Nowego klienta.
I koszulki oczywiście jak zwykle y, też muszą być. Mm, coś jeszcze chciałabyś dodać?
Nie, no było super, fajnie, naprawdę.
No nie wiem, czy tam nam się nagrało.
Fajne. Chociaż no ja tak, wiecie, nie do końca Bo jestem fanką Ushera, wiadomo, miło powspominać sobie.
No ale oczywiście je, je, no to, to jest, wiecie.
No. Ale hity grał wszystkie, które znamy, także to było fajne.
Ale ja jestem zawiedziona, że naszej piosenki Hey Daddy yy, nie zagrał w całości, yy, naszej ulubionej. Yy, no i to właśnie, że tak stwierdziliśmy, że te kobiety trochę tak były przedmiotowo traktowane, no i te rozdawanie tych wiśni to też takie trochę, trochę zbyt sexy może, nie wiem, takie trochę takie wulgarne.
No.
No ale ogólnie było fajnie, pobawiliśmy się trochę, no mówię, trochę było nudno też, bo były jakieś takie wolniejsze piosenki. Ogólnie bardzo podobny klimat do Beyoncé, bym powiedziała. W sensie też jakbym, jakby, tak jak, mówi, tak jak mówiliśmy, no na razie numer jeden na pewno jest dla nas J Balvin.
Tak. Tej samej wytwórni chyba są.
Jeżeli tylko ruszy w trasę gdzieś tu nas bliżej, to na pewno pojedziemy.
Tak. No.
Choćby nie wiem co, na pewno byśmy wzięły znowu bilety V I P, bo to było super doświadczenie. Na drugim miejscu chyba Timberlake, nie? A nie, no i Billie Eilish jeszcze też gdzieś tam.
Ciężki
No i, i potem właśnie Beyoncé Usher gdzieś tam. Chociaż Ushera bym chyba dała przed Beyoncé, tak naprawdę. Nie wiem, tak myślę. No dobrze, yy, żegnamy się, idziemy się ogarniać, spać.
Tak.
Także yy, żegnamy się i do zobaczenia w kolejnym fascynującym vlogu, jeszcze z Berlina oczywiście, bo zostajemy tutaj jeszcze dwa dni.
Żegnamy się w tym vlogu, tak? Także do zobaczenia jutro. Jutro będzie jakaś e, atrakcja, na którą jadę sama. Nie wiem, czy z siostrą jadę, także może coś ponagrywamy.
Z siostrą. Tak, jutro Madziula dla Was będzie nagrywać.